Doktorku, moje dziecko zaraz się urodzi, co ja mam zrobić? Moja żona zaraz będzie rodzić. Pomóż mi, doktorku, czy ja będę dobrym rodzicem w ogóle?
Oczywiście, że tak, to przecież normalne, to zwykły poród, zaraz urodzi bobasa. Chwila, zaraz będziesz wspaniałym ojcem.
Ej, chwileczkę, co ja tutaj robię? O co tutaj chodzi? Kim ty jesteś i kim ty jesteś i kim ty w ogóle jesteś?
Ja jestem tylko doktorem, a to są twoi rodzice, właśnie się urodziłeś.
Co, urodziłem się dopiero, ale świetnie, miło cię poznać, mój tato.
Czadersko, mam własnego syna w końcu.
No i co będziemy robić, skoro jestem teraz twoim dzieckiem? Masz jakiś plan na mnie?
No musisz iść do przedszkola, jesteś w końcu dzieckiem, a my musimy iść zbierać jedzenie.
No dobra, to w takim bądź razie ledwo się urodziłem i już idę do przedszkola, tato. Mega mi się to podoba, bo poznam tam nowych znajomych.
Dobra, wpadaj teraz do tego przedszkola, a ja do ciebie przyjdę, ale po południu.
No dobrze, tato, w takim bądź razie będę dla ciebie czekał. Mam nadzieję, że poznam jakichś nowych przyjaciół. Ale świetnie, czy ty będziesz moim nowym kolegą? Jak ty się nazywasz, bo wyglądasz na fajnego, przyjaznego pieska.
Za to ty wyglądasz na straszną rybę i ja nie chcę się z tobą kolegować, idź stąd.
Ale ja nie jestem straszny, chociaż powiedz, jak się nazywasz.
Nie powiem ci, jak się nazywa, po prostu se stąd idź.
No nie, mój pierwszy kolega nie chce się ze mną zadawać. Może ktoś nowy przyjdzie do tego przedszkola i będzie chciał mnie poznać. O, nowe dziecko chodzi teraz do przedszkola, miło cię poznać. Jestem El Gran Maja, a ty jak się nazywasz?
O mój Boże, jaki ty jesteś przerażający, jestem catnap, czemu ty wyglądasz jak ryba?
No bo moi rodzice są rybami i w sumie nie jestem rybą, tylko jestem potworem morskim.
No widzę, jesteś mega potworem, no ale spoko, ja w sumie też dlatego mam to gdzieś, bo i tak bym cię pokonał, jakbym chciał.
Nieprawda, mój tata jest najsilniejszy, więc ja też będę najsilniejszy, jak dorosnę.
A to byś zobaczył mojego tatę, mój tata to dopiero jest silny i jeszcze potrafi różne sztuczki.
No dobra, mój może nie potrafi sztuczek, ale jest straszniejszy. Ale fajnie cię poznać, miło mieć nowego przyjaciela.
No, w sumie to spoko. Synek, chodź, musimy wyjść, opowiadaj, jak było.
Świetnie, mój jeden kolega, w sumie nie kolega, bo to się jakiś piesek nie chciał mnie znać. Ale za to kata mnie strasznie polubił, stwierdził, że ma straszniejszego tatę od siebie, ale to mi się nie wydaje.
No, w sumie to mogło tak być, ja znam rodzinę catnapów i w sumie chyba bym ich zjadł, no ale nieważne. Synu, widzę, że troszeczkę podrosłeś, świetnie, to moment, w którym idziesz teraz do szkoły.
Ej, faktycznie urosłem, nie spodziewałem się tego, że po jednej wizycie przy szkolu zacznę dorastać i będę musiał iść do szkoły.
No to to jest szkoła, witaj, idź teraz do niej, a ja po ciebie potem przyjdę.
Tato, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebyś po mnie przychodził, bo wszyscy się będą ze mnie śmiać, że tata po mnie przychodzi do szkoły.
No nieważne, tutaj jest woda, wiesz, gdzie mnie znaleźć.
No dobra, to w takim bądź razie witam panią na pierwszych zajęciach.
Witam, dzisiaj na zajęciach uczymy się matematyki.
Co, jak to, jak mamy się uczyć matematyki? Przy tym El Gran Maja powinienem się uczyć czegoś ciekawszego.
Matematyka jest bardzo ciekawa, w szczególności ze mną, rozumiesz?
Rozumiem, ale czy ty rozumiesz, że ja nie chcę się uczyć matematyki? Powiem wszystko tacie.
No to pała w takim razie!
No to w takim bądź razie ja wychodzę z tej durnej szkoły, nie będę tu siedział i się uczył matematyki.
Ej, czemu ty nie jesteś w szkole?
Nie uwierzysz, nauczycielka kazała mi się uczyć matematyki.
Co, matematyki? Nienawidzę matematyki. Dobrze, że stamtąd uciekłeś, ja też tak zrobiłem. No ale dobra, teraz to ja cię czegoś nauczę. Nauczysz się statki.
Co zawsze o tym marzyłem, żeby rozwalać statki, nie mogę się tego doczekać.
Dobra, tutaj jak widzisz masz pierwszy level, musisz rozwalić ten statek.
Ale ja nie wiem, czy dam radę rozwalić ten statek, ponieważ on jest taki wielki i ciężki. Ej, nie idzie go rozwalić, tato.
No nie wierzę, jesteś mega słaby, no ale dobra, ja ci pokażę mniej więcej, jak to się robi. Patrz!
Wow, jak ty to robisz? Prawie zatopiłeś cały statek, też chcę tak potrafić.
Po prostu jestem mega silny!
Wow, faktycznie jesteś mega silny, zazdroszczę ci tego. Co ja mam zrobić, żeby tak robić?
Musisz po prostu się w to mega walnąć, no jesteś też silny.
No dobra, to w takim bądź razie daj mi kolejny statek.
Niestety nie mam małych statków już, ale widziałem taki jeden piracki, to są moi wrogowie. Myślę, że dasz sobie świetnie radę, tylko się musisz skupić.
No dobra, tato, cieszę się, że mnie wierzysz, ale nie wiem, czy dam radę, ale spróbuję.
Synu, widzisz ten statek? To są nasi wrogowie, zaatakowali twoich wujków. Pokaż im, kto tu rządzi.
No dobra, to w takim bądź razie mam się rozpędzić, to ja jak ty ich w nich walnąć, tak?
No oczywiście, że tak, dawaj, a przy okazji możesz ich zjeść, jak ktoś spadnie.
No dobra, to w takim bądź razie się rozpędzę z całej siły i uderzę w ten cały statek! Wow, ej, nic się nie stało, on się nie rozwalił. Ej, tato, zobacz, rozwalam go!
Wow, idzie ci naprawdę świetnie, pokażę ci, jak ja to robię.
No tato, ty jesteś o wiele lepszy ode mnie. Ej, też mi to wychodzi!
Rozwalmy cały ten statek, synu, pokażmy im, że jesteśmy najlepsi i żeby z nami nie zadzierali.
Dokładnie tak, tato, pokaż im, kto jest najlepszy, rozwal ich wszystkich!
Świetnie, teraz pierwsza lekcja skończona, bo umiesz rozwalać statki.
Tato, a jak już tak rozwaliliśmy tych naszych wrogów, to czy mamy jeszcze jakiś więcej wrogów na naszym świecie?
Tak, mamy, nazywa się Blue. Też jest mega wielki i niebezpieczny. Kiedyś jego rodzina zaatakowała naszą, ponieważ biliśmy się o zapasy jedzenia na tych wodach i wygraliśmy z nimi.
Wygraliśmy ich z nimi, ale świetnie, tylko jest mega problem. Ostatnio widziałem nad wodach wielkiego blupa i to jest chyba on.
Co faktycznie, co on tu robi? Miał się tu nie pokazywać. Muszę nauczyć cię walki z nim, bo ja jestem już za stary na to.
Tylko tato, z kim ja mam ćwiczyć? Przecież nie ma innego teraz El Gran Mai, zostałem sam ostatni.
Ja mam dobrego kumpla rekina, on cię wszystkiego nauczy i jest gotów.
No dobrze, tato, w takim bądź razie zapoznaj mnie z tym strasznym rekinem i zobaczymy, czy mi dobrze pójdzie walka z nim.
Jestem tym strasznym rekinem, właśnie się wynurzam, <laughs> ha ha ha.
I słyszałem, że jesteś dobrym przyjacielem mojego taty i tata powiedział, że pomożesz mi ćwiczyć z tobą, żebym pokonał Bloopa, bo ty nie dasz rady sobie.
Tak, ale ja cię wcale nie będę tak uczył, po prostu cię zaatakuję, <laughs> a ty się broń.
Ej, nie! Nie atakuj mnie, zaraz ty oberwiesz, nie można tak robić.
O mój Boże, jesteś prawie tak silny jak tata, ja nie wierzę, ty sobie świetnie dasz radę z tym blupem.
Naprawdę dam sobie radę z tym Bloopem, nie mogę się doczekać, żeby się z nim zmierzyć.
Widziałem, że nieźle ci poszła walka z rekinem i jeszcze dorosłeś, więc jesteś gotowy na walkę z blupem.
Co? Ja dorosłem? Faktycznie jestem strasznie wielki, jestem nawet od ciebie, tato, większy, więc wydaje mi się, że nawet ciebie bym pokonał, a ten Bloop to będzie pestka w sosie.
No zobaczymy, on się zbliża, musisz go zabić.
No dobra, to wskakuję teraz, tato, do wody i płynę do niego. Muszę go wyprzedzić teraz tak, żeby on nie wpłynął na nasze wody. Zobaczcie, tam jest Bloop i zbliża się do naszych wód, więc muszę teraz ja go zaatakować pierwszy I pożałujesz tego, że się tu dostałeś.
To ty pożałujesz! Jestem najsilniejszy, a wasza głupia rodzinka nic mi nie zrobi, a masz!
Jak na razie to ty obrywasz mi, żadnego ciosu nie zadałeś, bo jesteś taki słaby, Blupie.
Zostaw mnie! Ja cię zaraz pokonam! A masz! O nie, jesteś zbyt silny, te kły, jesteś silniejszy niż tata, nie!
Ale go zjadłem, nie wierzę, że udało mi się pokonać Bloopa. Jestem teraz nieśmiertelny, jestem królem tych wód. Nikt mi nie podskoczy, żaden nawet głupi rekin, a o Bloopach to już nie wspominam, bo ich nie ma już.
Tak, jesteś tego pewien? To już po tobie, ośmieszyłeś moją rodzinę i nawet nie wybaczę tego twojemu tacie. Na szczęście ja nie jestem zwykłym rekinem, bo jestem elektrycznym i posiadam takie super armatki! Doktorku, doktorku, moja żona rodzi teraz! Ciekawe teraz, ile dzieci będę miał, czy to będą trojaczki, bliźniaki, może pojedynczy?
No to zaraz, zaraz, zaraz będziesz miał dwójkę spranki. Tylko musisz chwilę poczekać, więc poczekaj najlepiej na zewnątrz albo gdzieś tutaj, ja się wszystkim zajmę.
Ej, chwila, gdzie my jesteśmy? Czemu jesteśmy teraz w szpitalu?
Bo głupku się dopiero urodziliśmy, co ty nie wiesz takich rzeczy?
A w sumie racja, no sorry, jestem troszeczkę głupszy, no co ci mogę poradzić?
Ale ekstra, pa jakiego mamy super tatę!
A tutaj jest nasza mama, która leży teraz na łóżku.
Ej, chwila, doktorku, oni nie wyglądają jak spranki, to nie są moje dzieci.
Jak to nie, tato? Jesteśmy twoimi synami.
Ale nie wyglądacie jak spranki, to niemożliwe.
Ale spokojnie, spokojnie, oni zaraz będą wyglądać jak spranki, tylko oni muszą sobie wybrać, jakie głosy jeszcze chcą mieć.
Słyszysz, tato, zaraz będziemy pewnie wybierać, jakimi spranki zostaniemy. Dobra, Szarki, chodź, wybierzemy, bo tata jest chyba zdenerwowany, że nie wyglądamy jak on. Dobra, Szarki, teraz są przyszykowane tutaj zdjęcia i każdy z nich ma swój dźwięk. Możemy teraz sprawdzić, jakie oni wydają dźwięki.
No dobra, Didi, w takim razie klikaj ten przycisk, to się dowiemy.
No dobra, to tylko nasłuchuj teraz. Wow, dobra, to jest typowy fajny dźwięk, takie basy.
No dobra, trzeba kolejnego, czerwonego.
No to czerwony pewnie będzie miał, nie wiem, sprawdźmy. A, czerwony ma jakąś perkusję. Dobra, to chodźmy teraz sprawdzić tego robota. Przyszykuj się, uwaga, klikam. Ej, to jest dobre, takie pyc, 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 pyc.
Ej, ekstra, taki robotyczny. Dobra, dawaj teraz tego zielonego.
A zielony co ma? Ej, dobra, zielony jest grzechotką. Ej, fajne to jest.
To jest naprawdę ekstra. A ten jaki głupek.
Dobra, sprawdźmy, co ma ten brązowy.
Ha, on ma odbijanie kulki w wiadrze.
Nie no, nie no, niesamowity jest ten dźwięk. Ciekawe, co ma ten robot. Uwaga, klikam i ten robot ma taką muzyczną, taką muzyczkę, jakby to powiedzieć, z takiej gry.
Wow, ekstra! Ciekawy, o mój kolor, ekstra, dawaj, muszę go kliknąć, Didi, powiedz, co ma. Ale ekstra dźwięk dzwonka!
No ciekawe, co będzie miał te drzewo, dobra, sprawdzam. No nie, przy tym dźwięku od drzewa czuję się, jakbym był w jakimś kościele. Tak fortepianami nigdy nie grali.
<laughs> Jezu, jaki dziwny spranki w ogóle. Wow, cowboy albo detektyw.
Bardziej detektyw to pewnie będzie miał piosenkę już taką dun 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 dun.
No to klikaj, żeby zobaczyć.
No dobra, to sprawdzam. Ej, on ma gwizdanie, myślałem, że coś lepszego będzie miał.
Takie słabe. A ta różowa co może mieć?
Bo obstawiam, że ona będzie miała takie a, Coś może w tym stylu, sprawdźmy. No i się nie myliłem, naprawdę ma taki dźwięk, nie podoba mi się on.
No dobra, to teraz zobaczmy, co ma ta biała.
No dobra, to klikam i nasłuchujmy. Ej, ona ma takie hej, hej, hej. <laughs>
Takie dziwne trochę, no dobra, to chodźmy.
I ja wybrałem pomarańczowego Sprunki i wyglądam dosłownie jak mój tata teraz.
A, ja wybrałem niebieskiego Sprunki, jest ekstra.
No nie wiem, czy taki ekstra, bo jesteś strasznym Sprunki, jako jedyny w rodzinie.
No i ekstra, teraz będę ci cały czas dokuczać.
Nie dokuczaj mi w ogóle, przestań, tato, powiedz mu coś.
Dobra, macie teraz być cicho, bo już mnie głowa boli, ile można tego słuchać? Idziecie teraz do przedszkola, ja idę do pracy, a mama zostaje w szpitalu, już.
No nie, czemu mam iść do przedszkola z niebieskim Sprunki, on jest zły.
Haha, idziemy teraz do przedszkola, ty głupku, zobaczysz, co cię tam czeka.
No nie, nie chcę już tam iść, zwłaszcza z nim.
Ślamazaro, szybciej, bo zaraz tutaj normalnie wykituję, chodź tutaj.
Ja nie chcę wchodzić do tego przedszkola z tobą, będziesz się nade mną znęcał cały dzień.
O, ale tu są głupie dzieci, nie wytrzymam.
Nie takie głupie, bo ta wygląda całkiem ładnie, różowa Sprunki, podobna do naszej mamy.
No, w sumie tak, ale ładna, faktycznie.
No a ci patrz, tu jest czarna owieczka, ciekawe co u niej słychać.
Co cię to obchodzi, leszczu?
No nie wyzywaj mnie i nie bij mnie cały czas, bo powiem to nauczycielce.
To sobie mów i co mi zrobi? Nikt ci nie uwierzy, bo jesteś takim głupim Sprunki.
Nie jestem głupi, jestem mądrzejszy od ciebie.
O, cześć koledzy, witam w nowym przedszkolu, my tu jesteśmy już naprawdę bardzo długo.
Cześć, ja jestem świeżakiem razem z moim bratem, tylko jest strasznie straszny, więc uważajcie na niego, bo lubi dokuczać każdemu, mnie od urodzenia dokucza.
Nie, on nam nie będzie dokuczać, spokojnie, my z nim pogadamy.
No to pogadajcie sobie z nimi, bo ja z nim nie lubię gadać.
Co ty do mnie powiedziałeś? No to ty, cwaniaku, wsadzam cię do pudła z zabawkami w takim razie.
No i widzicie, on jest strasznie złym Sprankiem, no i wsadził tego catnapa do pojemnika na zabawki. Dlaczego to zrobiłeś?
Zaraz ciebie tam wsadzę, jak będziesz tak do mnie gadał.
Nie, no nie rób mi żadnej krzywdy, wystarczy, że jesteś moim bratem.
Dobra dzieci, teraz mam do was taką pewną sprawę. Ja jestem waszą nauczycielką, ale to w sumie już wiecie. I jesteście tu już naprawdę długo, a ja zaobserwowałam, że ty jesteś strasznie mądrym dzieciaczkiem i wiesz co, wyślę cię do szkoły.
I co, głupku, mówiłem ci, że jestem mądrzejszy od ciebie. Idę do szkoły, a ty zostajesz w tym przedszkolu. <laughs>
Dobra, już tak nie gadaj, tylko chodź do tej szkoły.
Ale super, idę do szkoły w pierwszy dzień w sumie mojego życia. I wchodząc do tej szkoły zostałem dorosłym już Sprunki, w sumie nastolatkiem jestem aktualnie, a mój młodszy brat dalej siedzi w przedszkolu.
Witam na pierwszej lekcji!
Dzień dobry, witam pana nauczyciela, jestem pomarańczowy Sprunki.
Super, a ja jestem nauczycielem, nie obchodzi mnie, jakim jesteś Sprunki, my tutaj się uczymy, a nie. Dobra, jako już jesteś nowy, to rozwiążesz przykłady na tablicy, już ci je piszę.
No dobrze, proszę pana, z chęcią rozwiążę wszystkie przykłady, bo jestem najmądrzejszy z mojej rodziny, a zwłaszcza od mojego młodszego brata.
Tu jest pierwszy przykład, już ci piszę kolejny.
O nie, 5 plus 1, muszę się szybko zastanowić. Widzowie, napiszcie w komentarzach, jak myślicie, jaki jest wynik tego działania, bo nie mam pojęcia. I tu jeszcze trudniejszy przykład jest 3 razy 3, tego też nie wiem. Liczę na waszą pomoc.
I to jest ostatnie, masz to rozwiązać, a jak nie, to wylatujesz z tej szkoły.
Proszę pana, rozwiążę to panu szybciutko, bo już znam odpowiedzi.
Co, jak znasz? Kto ci podpowiedział? Powiedz, to go zaraz wyrzucę.
Nikt mi to nie powiedział, przecież sam jestem w szkole. Dokładnie znam wyniki, bo jestem mądry. Czyli 5 plus 1 to będzie 6, zgadza się?
No dobrze, dobrze, no ale dawaj dalej, zobaczymy, teraz jest trudniej.
No dobra, to 3 razy 3 to będzie 9.
No dobrze, 3 razy 3 to 9, no to teraz 100 razy 0, no dawaj, dawaj, jak jesteś taki mocny.
O nie, widzowie, pomóżcie mi! No dobra, to ktoś napisał, że to jest 100, więc wpisuję tutaj poprawny wynik taki, jaki mi się wydaje, więc tu jest 1, 0, 0, bo 100 razy 0, no to jest 100.
Nie, to jest 0, zaraz cię wyrzucę z tej szkoły.
Nie no, przepraszam, proszę pana.
Przepraszam, przepraszam, że się tutaj spóźniłam, jestem nowa i właśnie przyszłam. O, cześć, nowy kolega.
Cześć, my się chyba już poznaliśmy w przedszkolu, bo widziałem ciebie, jak tam stałaś.
Tak, bo pani nauczycielka też mi powiedziała, że jestem zbyt mądra i mogę tutaj przyjść.
Wow, to się cieszę, że razem jesteśmy tutaj wspólnie, bo mój brat jest głupi i został w przedszkolu dalej.
<laughs> Dobra, no to fajnie, że tutaj będziemy się uczyć.
A chcesz zostać może moją dziewczyną, bo naprawdę ładnie wyglądasz i ja też jestem niczego sobie, bo jestem bardzo mądry.
W sumie to spoko.
A może weźmiemy wspólnie ślub już, bo skończyłem swoje zajęcia, a ty się spóźniłaś na nie.
Ekstra pomysł, no to chodźmy.
Ja nie mogę, nie dość, że w pierwszy dzień się urodziłem, byłem w przedszkolu, w szkole, to teraz jeszcze poznałem dziewczynę i zaraz wezmę z nią ślub. Ja nie mogę, mój tata udzieli nam ślubu, nie mogę się doczekać tego. Ciekawe, czy jest ze mnie dumny. Stanę tutaj i poczekam na moją dziewczynę, a za niedługo moją żonę.
Właśnie tutaj jestem, już do ciebie idę.
Zapraszam, moja dziewczyno, zaraz weźmiemy ślub i będziemy mieli swoją rodzinę.
Ale ekstra, nie mogę się doczekać.
Dobra, a teraz w takim razie udzielam wam ślubu. Więc ty, pomarańczowy spranki, czy ty bierzesz ją za żonę?
Tak, biorę ją za żonę.
A czy ty, różowa spranki, bierzesz go za męża?
Oczywiście!
Ja nie mogę, czyli jesteśmy już małżeństwem, tato?
Tak, dokładnie tak, więc możecie się rozejść już. Ale jeszcze jedna sprawa, czy ktoś wyraża tutaj jakiś sprzeciw?
Przecież jesteśmy sami na sali, to kto ma zgłosić jakiś sprzeciw?
Ja zgłaszam sprzeciw, ty głupku! To była moja dziewczyna, ja chciałem z nią być, nienawidzę cię!
Było pójść do szkoły!
Co ty do mnie powiedziałeś, to masz w takim razie tą swoją szkołę!
Ała, zaraz mnie zabijesz!